Witam serdecznie na naszym następnym spotkaniu z panem Tomaszem Szecówką, który w naszej firmie jest szefem działu zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie, więc ty, drogi widzu, jeżeli masz w swojej firmie import albo eksport, chciałbyś zabezpieczyć się, pozbyć ryzyka kursowego, to zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami. Tam jest numer telefonu, adres e-mail poniżej. Proszę się z nami skontaktować, a pan Tomasz zrobi wszystko, żebyś spał spokojnie i nie musiał się martwić o to, co się będzie działo na rynku złotego. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Witam Cię, Tomku, cześć, witaj.
No, witam Cię również, hej.
Za nami pasjonujący oczywiście tydzień pełen danych makroekonomicznych. Zaczynamy od, od świata. Poznaliśmy w piątek ważne dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych. No i pytanie jest takie, co według Ciebie one oznaczają? Czy procesy dezinflacyjne hamują? Czy będziemy świadkami nawrotu e, przez inwestorów oczekiwań co do dalszych podwyżek stóp procentowych? Jakie są Twoje przemyślenia co do tych danych?
No na pewno myślę, że tutaj spowolnienie pewne tej dezinflacji następuje i te oczekiwania, o których mówi, mówisz, się pojawiają. E, tam co prawda z notatek posiedzenia Fedu wynika, że oni będą się trzymać tego scenariusza, że do pięciu i pół procent mniej więcej podniosą stopy. Czyli tu się niewiele zmienia, jeśli chodzi o oczekiwania czy, czy prognozy Fedu. E, natomiast no, inwestorzy tutaj widzą, że ta, ten proces dezinflacji lekko spowolnił. Te odczyty inflacyjne są wyższe niż w poprzednich miesiącach. E, szczególnie ten ostatni, dzisiaj piątkowy odczyt inflacyjny P C E Core też dosyć lekko wyższy. Także to wszystko sprzyja dolarowi i to jest dyskontowane przez dolara właśnie, że Fed raczej będzie utrzymywał tą jastrzębią ścieżkę.
I poznaliśmy także ciekawe dane, bo lutowe o wskaźnikach P M I. One były dla Europy szczególnie ważne, na przykład dla Wielkiej Brytanii dynamicznie nawet został pokonany poziom pięćdziesięciu punktów. I czy według Ciebie, a dla Stanów Zjednoczonych były o, cały czas poniżej tych, po tego progu pięćdziesięciu punktów. Czy to oznacza, że jakieś ożywienie gospodarcze zaczyna się w Europie? Jakie jest Twoje zdanie, przemyślenia masz na ten temat?
To znaczy tu trzeba podzielić na dwa sektory, bo to jest sektor usług i sektor przemysłowy. I sektor usług rzeczywiście wypadł znacząco lepiej w całej Europie, również w Wielkiej Brytanii. Natomiast sektor, prze-, sektor przemysłowy trochę jeszcze kuleje, jest jeszcze odczyty są poniżej pięćdziesięciu punktów i są bardziej zbliżone do tych amerykańskich odczytów. Natomiast dla Stanów Zjednoczonych myślę, że istotniejsze będą odczyty na ten tydzień, który przychodzi, czyli I S M. One są, historycznie są dłużej publikowane i zobaczymy, jak te I S M-y tak zwane ze Stanów wypadną. No, no, P M I wypadły kiepsko, natomiast pozostałe dane ze Stanów nie zawodzą, są dobre i to też dolara trochę umacnia.
I poznaliśmy także, jak już jesteśmy przy danych z Europy, to także dane z Polski. Tutaj seria twardych danych makroekonomicznych, produkcja przemysłowa, sprzedaż detaliczna, produkcja budowlano-montażowa i jakie są wnioski Twoje i przemyślenia po tych danych. Co się według Ciebie dzieje z polską gospodarką na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Myślę, że nic zaskakującego się nie dzieje. Tutaj jest to spowolnienie, o którym tyle mówiono i mówi się. Trudno mówić o kryzysie takim dramatycznym, ale jest spowolnienie gospodarcze. Zaczęła rosnąć też stopa bezrobocia. To też o czym rozmawialiśmy jeszcze pod koniec zeszłego roku, że trzeba na to zwrócić uwagę, że ta stopa bezrobocia najprawdopodobniej wzrośnie i to się już dzieje. Więc te dane no, mieszane, ale ogólnie nie wskazujące zbyt pozytywnego obrazu gospodarki, co też nie sprzyja, nie powinno sprzyjać złotemu.
Okej, dobra. I co według Ciebie będzie w przyszłym tygodniu najważniejsze? Na co będziesz skupiał swoją uwagę?
Czy ja będę skupiał uwagę na odczytach inflacyjnych ponownie z Europy, publikowane odczyty za luty tym razem, bo za styczeń już je poznaliśmy i nie wszystkie były, nie wszystkie były niższe od oczekiwań, tak? Czy tam ten proces dezinflacji nie postępował tak dynamicznie jak jeszcze do grudnia. No i zobaczymy, jak to będzie w lutym, czy też ten, te odczyty będą podwyższone i wskazujące na to, że jeszcze mamy okres, powiedzmy, rok, kwartału, pół roku, gdzie, gdzie ta presja inflacyjna może być nieco wyższa z Europy i ze Stanów Zjednoczonych. No i oczywiście e, będą też publikowane P M I, e, już takie końcowe, finalne odczyty P M I-ów sektora usług i sektora przemysłowego. I tak jak wspomniałem, I S M-y ze Stanów Zjednoczonych, też bardzo ważne e, odczyty dla samego dolara i tej relacji euro-dolara.
I czy po tym zachowaniu amerykańskiego dolara z ostatnich dni, nawet z ostatnich godzin piątkowej sesji, czy Ty uważasz, że ta tendencja będzie kontynuowana i że cały kolejny tydzień i początek marca przyniesie nam umocnienie amerykańskiej waluty?
Realizuje się ten scenariusz, który zakładałem już w zeszłym tygodniu, że euro-dolar będzie kontynuował tą korektę spadkową w kierunku jeden zero cztery pięćdziesiąt, zero cztery osiemdziesiąt. Tutaj czytałem też opinie analityków i oni też zaczynają się skłaniać ku temu poziomowi, że tutaj euro-dolar może dosięgnąć poniżej poziomu jeden zero pięć cen. No i zobaczymy, co dalej, bo tak naprawdę będzie to zależało właśnie od danych ze Stanów i tej presji inflacyjnej w Europie. Jeśli ten tydzień potwierdzi tę tendencję, no to możemy bardzo szybko się znaleźć właśnie poniżej jeden zero pięć, a nawet lekko jeszcze niżej.
A inne te główne waluty? Co sądzisz o nich? O funcie, franku, jenie?
No tutaj, jeśli chodzi o franka i, i, i funta, to z, za, zaznaczona była taka wyraźna słabość pod koniec tego tygodnia. Funt stracił do dolara i euro, również frank stracił do dolara i euro. Tutaj była taka korekta na wartości tych dwóch walut. No funt to nie jest zaskoczenie, bo ja ogólnie funta uważam, że on będzie tracił na wartości do głównych walut. Natomiast frank, który był względnie mocny, też, też zaczął tracić. No i ogólnie to zachowanie złotego właśnie dosyć zaskakujące pod koniec tygodnia, złotówka się umocniła, pomimo tego, że te dane nie wskazywały na to, żeby, żeby miało się tak dziać. Do euro, do funta i do franka złotówka się umocniła, do dolara została mniej więcej na tym poziomie, którym jest, na którym była, ponieważ dolar się po prostu umacniał. Także no dosyć zaskakujące jest dla mnie to zachowanie złotego, a myślę, że przyszły tydzień przyniesie pewne korekty tych poziomów, czyli złotówka się jednak osłabi.
Czyli jednak y, spodziewasz się dalszego osłabienia złotego. A jaki jest według Ciebie główny powód tego, że no złotówka jakoś tak w ogóle nie chce reagować klasycznie na to zachowanie amerykańskiego dolara? Jaki, jaki Twoim zdaniem może być powód, jaka jest przyczyna według Ciebie tego, no, że tak relatywnie to złoty jest raczej silny w stosunku do tego, co się dzieje na eurodolarze? Jaka jest Twoja, jakie są Twoje przemyślenia?
Tak, to prawda. Tak, to prawda. Ja myślę, że po prostu e, teraz mamy ostatnią taką falę spowolnienia, czy taką falę osłabienia złotego w tym roku i cały trzeci, drugi, trzeci, czwarty kwartał również będzie stał już pod znakiem mocniejszej złotówki. Po prostu złoty trochę odzyska tej wartości, którą miał e, utraconą w zeszłym roku. E, natomiast też to będzie w pewnych granicach, tak? To nie będzie tak, że wrócimy do poziomów sprzed pandemii, czy, czy, przed, czy tych przedwojennych, powiedzmy. Więc tutaj pewne umocnienie złotego jest spodziewane przeze mnie, szczególnie wiosną, więc ten końcówka tego kwartału pierwszego będzie takim ostatecznym momentem, ostatnim momentem większej słabości złotego. Na to też zwracam uwagę klientom, szczególnie eksporterom.
Okej, dobra, super, dziękuję Ci bardzo. No i oczywiście w takiej sytuacji należy wspomnieć o tym, że pan Tomasz jest szefem działu zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie, więc jeżeli Ty, drogi widzu, masz w swojej firmie import albo eksport i chciałbyś zabezpieczyć ryzyko kursowe, chciałbyś się pozbyć no, wpływu wahań złotego na swój core biznes, zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail, a pan Tomasz zrobi wszystko, żebyś Ty spał spokojnie, nie musiał się martwić, jeżeli się oczywiście z nami skontaktujesz. No i teraz przechodzimy do działu odpowiedzi na Państwa pytania. Tam na dole w komentarzu proszę, zachę- zachęcam do tego i proszę, żeby zadawać następne pytania, a my w przyszłym tygodniu na nie odpowiemy. I pierwsze pytanie zadał uczestnik Krzysztof Wróbel.
Że większość spodziewa się miękkiego lądowania gospodarki, rozumiem. Problem w tym, że większość zasady się myli. I czy ty podzielasz zdanie pana Krzysztofa Wróbla?
No jest taka zasada, że większość nie ma racji i oczywiście trzeba na to uważać, co większość analityków czy, czy większość inwestorów uważa, jeśli chodzi o, o przyszłość na rynku. Natomiast ja myślę, że jednak to lądowanie będzie bardziej miękkie niż jeszcze można się było tego spodziewać w czwartym czy trzecim kwartale. Także tutaj połowicznie podzielam zdanie, tak na zasadzie, że zgadzam się z tym, że nie zawsze większość ma rację, ale w tym wypadku akurat podzielam powiedzmy zdanie większości, że, że, że to lądowanie nie będzie takie twarde, jak się wszyscy spodziewają. Myślę, że po prostu ta presja inflacyjna, szczególnie te czynniki inflacyjne, jak ceny energii, surowców energetycznych i tak dalej, one nieco spowolnią, zmiękczy, zmiękczy to po prostu to lądowanie
Mhm, dobra.
gospodarcze.
Następne py- pytanie zadanie, zadaje użytkownik Tadek Daytrader. Czy w marcu będzie dno P L N dla całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Już częściowo myślę, że odpowiedziałeś na to pytanie, ale czy mógłbyś jeszcze raz uzasadnić, dlaczego tak uważasz i czy, czy yy, no, spodziewamy się, spodziewasz się jeszcze wyższych kursów niż miało to miejsce w ostatnich dniach?
Znaczy tak, no, mo- możemy się spodziewać jeszcze kursów wyższych niż, niż w ostatnich dniach, ale nie, nieznacznie wyższych. Będzie to powodowane po prostu korekcyjnym umocnieniem dolara. Natomiast sam dolar, myślę, że przez cały rok jednak będzie stratny do euro, czyli euro-dolar będzie wyżej niż jest obecnie pod koniec tego roku. I rzeczywiście możemy się spodziewać, że ten szczyt słabości złotego przypadnie na pierwszy kwartał tego roku. Choć historycznie często nieudany dla złotówki jest też czwarty kwartał roku, no więc zobaczymy. Na razie obstawiam, że pierwszy kwartał to będzie ten szczyt słabości, no ale to prognozować, co się, co się będzie działo pod koniec roku, jest teraz bardzo trudno.
Mhm. Okej. I następne pytanie, użytkownik Krzysztof Wróbel znowu e, podziela taką opinię, że w Czechach inflacja bazowa spada, a w Polsce rośnie, więc korona zyskuje do złotego. I czy ty uważasz, że to zdanie jest prawdziwe i że to jest główne uzasadnienie tych e, zjawisk, które się dzieją na poszczególnych parach walutowych i na poszczególnych walutach naszego regionu?
Na pewno jest to jeden z czynników, tak? Tak, no zgadzam się jakby, że ten czynnik może powodować taki, taką reakcję, natomiast myślę, że to jest bardziej złożone i tych czynników jest zdecydowanie więcej niż tylko inflacja bazowa.
No ale te, tak, to presja, ta presja inflacyjna, która u nich już schodzi, jakby to ciśnienie presji inflacyjnej na pewno pomaga koronie czeskiej, ale są pewnie też inne czynniki, które no, powodują, że ta przewaga korony czeskiej jest taka wyraźna, no bo mamy do czynienia z tym, że do euro korona jest naj, najmocniejsza od dwa tysiące bodajże chyba siedemnastego roku czy osiemnastego, także no dosyć wyraźnie korona jest mocna. Złoty na razie tak mocny nie będzie, nie spodziewam się aż takiej mocy złotego, żebyśmy na euro złotym wrócili do poziomu właśnie sprzed pandemii.
Mhm, dobra. Drodzy Państwo, to były wszystkie pytania, które zadaliście. Zachęcam do tego, żeby było ich więcej. Tam na dole proszę je zadawać. Przed nami pasjonujący przełom lutego i marca. Marzec to jest miesiąc, który, gdzie bardzo często dochodzi do właśnie utworzenia ekstremów na różnych instrumentach finansowych. Jestem ciekawy, czy takie zjawisko wystąpi, wystąpi teraz. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I zachęcam oczywiście także do bezpośredniego kontaktu z nami. Pan Tomasz jest szefem działu zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie, więc jeżeli chcecie spać spokojnie i nie martwić się o wahania na rynku złotego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, proszę się z nami skontaktować. Jeszcze raz przypomnę, tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail, a pan Tomasz zrobi wszystko, żebyś spał spokojnie i nie musiał się martwić o to, co się wydarzy na rynku złotego. Jeszcze raz Państwu dziękuję, dziękuję Ci, Tomku.
Dziękuję również.
I widzimy się i słyszymy w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.